Witam Państwa, Elżbieta Gas. Proszę Państwa, jest bardzo dużo pytań na temat, czym się różni miłość duchowa, jak ja to mówię, od miłości ziemskiej. Natomiast Państwo pytacie o tą miłość z poziomu podstawy. Prawdziwa miłość duchowa opiera się o centrum serca, bo to wypływa, uczucia wypływają z serca. Czerwone serce to jest najniższy poziom, to jest centrum podstawy. Jeżeli piszemy, komuś wysyłamy zielone serca, to jest wiadomo, że to jest miłość duchowa z poziomu serca, duchowa miłość. I wtedy serce jest zielone, bo centrum serca to kolor zielony. Czym się ta miłość różni jedna między drugą? Dzisiaj jest tak, że głównie wybiera się partnera, bo ma mieszkanie, bo ma samochód, bo ma pieniądze, bo coś tam jeszcze ma. Nie jest to na bazie uczuć. To wszystko na zewnątrz jest mało ważne. Ważne są nasze uczucia, to co my czujemy do drugiej osoby. Uczucia, jeżeli wybieramy kogoś na bazie uczuć, to jesteśmy bez patrzenia na to zewnętrzne opakowanie. Ważne jest to, co jest we wnętrzu człowieka. Jeżeli my akceptujemy siebie, to akceptujemy całkowicie partnera, bo wtedy przyciągamy jednorodną do siebie osobę. Jeśli ja pokocham siebie, jeśli ja zaakceptuję siebie, jeśli mam zaufanie do siebie, to przyciągam taką osobę, która darzy siebie uczuciem, która szanuje siebie, która będzie szanować wszystkich wokół, bo wtedy promieniujemy tym szacunkiem.
Szacunek do siebie przejawia się promieniowaniem. Przyciągamy kogoś drugiego jako jednorodnego do nas, z takimi samymi cechami. Jeśli ktoś nas denerwuje, to znaczy, że on jest lustrem dla nas. On nam tylko pokazuje, jaką mamy cechę do przepracowania. Jeżeli akceptujemy siebie, akceptujemy partnera. Owszem, trzeba się poznać, trzeba zawsze z szacunkiem do drugiej osoby. W związku jest tak, że zamiast się kłócić, wyzywać i tak dalej, to proszę Państwa, usiąść przy stole i spokojnie porozmawiać. Znaleźć taki konsensus, taki złoty środek. Troszeczkę my ustępujemy, troszkę partner ustąpi i znajdziemy ten złoty środek. Ale rozmawiamy. Jeżeli ktoś szuka najpiękniejszą dziewczynę, najpiękniejszego faceta, mężczyznę, przepraszam, to poszuka lalkę, a lalka jest w środku pusta, jak pusty bęben. Natomiast jeśli my darzymy siebie uczuciem i poszukamy sobie kogoś jednorodnego do nas, to wtedy to uczucie będzie na zupełnie innym poziomie, na poziomie serca. Jeżeli miłość jest oparta wyłącznie o seks, to rok, może dwa. I to przyjemność z seksu się kończy, wypali się to wszystko. Jeżeli oprzemy o uczucie miłości duchowej, bo w niej jest zawarty seks, to niektórzy mówią, że to są te motyle w brzuchu. Tak. I one są cały czas. Obojętnie ile lat jesteśmy ze sobą, jeżeli są te motyle, one są cały czas. Każdy dotyk to jest jak porażenie prądem. Seks, orgazm to jest, proszę Państwa, wymiana nurtów sił. To jest wspaniały akt w przyrodzie.
I to utrzymuje człowieka w takim fantastycznym stanie, długo młodym, zdrowym. A jeżeli ludzie uciekają od seksu, to znaczy, że w tym związku jest bez uczucia. Jeżeli jest prawdziwe duchowe uczucie oparte o centrum serca, to wtedy każde zbliżenie jest ogromną przyjemnością. A jeżeli my się kłócimy, to kończy się przyjemność, to zaczyna być jakiś dziwny obowiązek. Jeżeli da się mężczyźnie glejtem kobietę na własność, to jak będzie szanował tą swoją partnerkę ten człowiek? Bo prawdziwy mężczyzna to dba o swoją partnerkę. W partnerstwie to jest tak, że razem gotujemy, razem sprzątamy, razem idziemy na spacer, razem się bawimy, razem śpiewamy, razem tańczymy. Wszystko jest razem. Ja jeszcze mogę dodać, że jeździmy razem na off-road, bo lubię. I to jest razem wszystko. Jeżeli jedno jeździ w jedną stronę, a drugie w drugą stronę i mówią, że oni muszą odpocząć od siebie. Jeżeli jest uczucie miłości duchowej w związku, to nam ciągle jest za mało tego kontaktu. Ale to jest ten szacunek. Potrafimy usiąść i porozmawiać na każdy temat. Na każdy. Żadnych tematów tabu. I wtedy taki związek ma szansę przetrwać wiele, wiele lat. Żadnych glejtów, żadnych zezwoleń. Bez potrzeby. Powinniście Państwo zaufać sobie. A jak ufamy sobie, no to ufamy również partnerowi. I takie związki, gdzie my ufamy sobie, najdłużej przetrzymują, takie niby na chwilę. To są związki, które są latami, bez żadnych zobowiązań. Ale jest wtedy ten szacunek do siebie. Różnica jest taka, że jeżeli wybieramy partnerkę wyłącznie na wygląd, czy partnera, że on musi być piękny, śliczny, najładniejszy, no to szybko mija to oczarowanie takie. Potem się okazuje, że ma taką wadę, taką wadę, taką wadę.
Puste pudło, puste opakowanie. Jest tylko ładnie zapakowane na zewnątrz. I wtedy tego uczucia brakuje. Jeżeli my patrzymy na kogoś, bo on ponieważ wibruje takimi samymi wibracjami, jak i my, no to będzie ktoś, kto siebie darzy uczuciem, to będzie darzył wokół wszystkich, będzie szanował siebie, akceptował siebie. Schodząc na ziemię, to my wybieramy sobie ciało, takie, jakie chcemy. Więc jak możemy siebie być bez akceptacji? Czy ładniej bym wyglądała, jakbym sobie przykleiła jakieś rzęsy albo policzki, może też te wargi, tak? To wszystko jest sztuczne i to widać, że to jest sztuczne. Dla mnie taka osoba traci od razu na wartości. Jakieś dziwne operacje, potężne pośladki, duże piersi. Komu to jest potrzebne? To tylko dla mnie jest informacja, że osoba bez akceptacji siebie. Schodząc na ziemię, każdy wybiera sobie ciało. Wybierzcie sobie inne, takie, które się będzie wam podobać. Tylko że tu na ziemi jesteście bez tej świadomości, że sami sobie wybraliście ciało. Wybieracie sobie rodzinę, wybieracie sobie kraj, wszystko praktycznie, co chcecie przepracować tu na ziemi. Do kogo mieć pretensje, jeśli my to sami wybieramy, schodząc tutaj w gęstą materię? Proszę Państwa, wybieramy sobie takie ciało, wybieramy sobie takich rodziców, wybieramy sobie takie doświadczenia, bo to nam ułatwia przepracowanie karmy. Tak samo, jeżeli my, wibrując szacunkiem do siebie, miłością duchową, zaufaniem do siebie, przyciągniemy tego jednorodnego mężczyznę, to w tym momencie, będąc do nas jednorodny, szybciej uda się nam przepracować tą karmę, którą mamy między sobą. Bo przypadków brak. Jest wcześniejszy film, czy są przypadki, czy ich brak. I można sobie go obejrzeć. Natomiast wszystko się dzieje, bo ma się zadziać nam.
Myśmy sobie wybrali takie doświadczenia, takie sytuacje, żeby nam łatwiej było tutaj na ziemi przepracować to, po co myśmy tu przyszli. Mamy też zadanie do wykonania. Proszę Państwa, przed nami reset. I my mamy się kierować uczuciem. Uczuciem właśnie miłości duchowej. Wtedy jesteśmy w stanie odczuć każdego, który stanie przed nami. Czuje się, jeśli ktoś o nas myśli, to my doskonale to czujemy. Czasami jest tak, że biorę telefon do ręki, a on dzwoni i dzwoni ta osoba, o której przed chwilą pomyślałam. To znaczy, że ta osoba o mnie też pomyślała i wiem, że ta osoba zadzwoni. I to bardzo często się zdarza. Biorę telefon, już namyśliłam tą osobę, pach, jest. Tu się dzieje wszystko zgodnie z tym, co sobie zaplanowaliśmy. Również wyjście z ciała też planujemy. To jest proces odwrócony, proces narodzin, odwrócony proces odejścia. Tak jak 9 miesięcy się narodzimy, 9 miesięcy odchodzimy. Oczywiście to jest rozłączenie. Tak jak się podczas narodzin łączy to wszystko, to musi nastąpić rozłączenie. My jesteśmy połączeni. Ciało i duch połączony jest centrami energetycznymi. I one się muszą rozłączyć. Jak one się rozłączą, bez możliwości jest wrócić w to ciało. To wszystko jest oparte właśnie o uczucia, o miłość duchową z poziomu serca. Dlatego to jest serce zielone. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam Państwu różnicę. Jeżeli działamy na poziomie serca i to jest szacunek, miłość do partnera, do partnerki, to my na innym poziomie rozmawiamy, na innym poziomie jest seks, na zupełnie innym poziomie jest wzajemna pomoc. A jeżeli zaczynają się kłótnie, dzielenie czegoś, bez możliwości rozmowy, bo ktoś ma gulę, ego. Ego to jest najgorsze, co może być w człowieku. Mądrość to jest pokora i cierpliwość.
Taki człowiek, który ma w sobie mądrość, jest pokorny i cierpliwy. I wtedy możemy powiedzieć, że ten człowiek ma w sobie tą mądrość życiową. To wszystko opiera się na doświadczeniach. Dlatego doświadczenia są jak perły w koronie każdego człowieka. Tutaj mamy koronę. Tu wpływa energia. Dlatego nazywa się to centrum korony. I te wszystkie perły w koronie są właśnie w tej koronie, w tym centrum. To są te wszystkie nasze doświadczenia na ziemi. Nasz rozum jest po to, żeby logicznie myśleć, kojarzyć fakty i wyciągać wnioski z doświadczeń. A my próbujemy rozumem wybrać partnerkę, partnera. Rozumem próbujemy zrozumieć uczucia bez możliwości. Jak można rozumem zrozumieć uczucia? Uczucia wyłącznie można odczuć. I bez możliwości jest rozumem zrozumieć uczuć. Ponieważ to jest wszystko oparte na centrum serca, już na poziomie duchowym. Centrum podstawy, centrum krzyżowe i centrum splotu słonecznego to są ziemskie centra, a od serca to już są centra duchowe. Centrum serca, centrum gardła, centrum trzeciego oka i centrum korony. To jest połączenie ciała i ducha. Duszę ma zwierzę, a to jest duch ludzki. Rozwój duchowy, a nie duszowy. Wyzioną ducha, a nie duszę. Powtarzam to wielokrotnie, bo uparcie ludzie mówią dusza ludzka. Nie. To jest wielki błąd, ponieważ ci ludzie, ci pseudoludzie przy władzy próbują z ludzi zrobić zwierzęta. Nigdy jeden człowiek bez możliwości bycia właścicielem drugiego człowieka. Niewolnictwo dawno się skończyło i bez możliwości, żeby powróciło na ziemi.
W żadnym związku też to bez bycia niewolnictwo. Każdy musi być wolny, samodzielny. Jeśli podejmie decyzję o odejściu, to ma prawo odejść. Czy nam się to podoba, czy nie. Dlaczego ciągle jest tak, że proszę Państwa, jak nie kobieta dziećmi szantażuje mężczyznę, to mężczyzna dziećmi szantażuje kobietę? Po co to robicie? Komu wyrządzacie krzywdę? To nie jest dowalanie partnerce. To dowalacie swoim własnym dzieciom. To te dzieci cierpią. Nie tak, że dowalicie partnerowi czy partnerce. Własnym dzieciom. Poczujcie sobie to sercem, swoim uczuciem, czy to jest właściwe. Popatrzcie na swoje dzieci. Wasze dzieci cierpią z tego powodu. One doskonale czują i w któregoś dnia przyjdzie czas na zapłatę. Wszystko musi się wyrównać. Wszystko. To, co dajemy, to dostajemy z powrotem. Jeśli zasiejemy zboże, zbierzemy zwielokrotnione. Jeśli zasiejemy plewy, to bez żadnych zbiorów. Dlatego zasiejmy zboże, żeby do nas wróciło samo dobro. Dajcie dobro, a wróci do was zwielokrotnione. Pamiętajcie, moc słowa, moc ducha i moc wiary. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.